Robert z Wrocławia tym razem. Możecie usiąść na chwilę, ale myślę, że jeśli przeszła wam przez myśl, przez głowę myśl, że znowu oni przerywają to uwielbienie, a my byśmy chcieli tak pouwielbiać, to przed chwilą śpiewaliśmy, że uwielbienie nieustannie trwa przed Panem. Amen. I to się dzieje nie tylko w niebie, ale wierzę, że się dzieje też tutaj. I nawet jeśli teraz siedzimy, to możemy oddać chwałę Panu w tym, jak działa, w tym, jak się objawia, w tym, jak przychodzi ze swoim słowem, które jest mocne, które jest żywe i skuteczne. I w tym też możemy uwielbić Pana. Amen. No więc niech wam się nie wydaje, że przerwaliśmy uwielbienie, bo ono nieustannie trwa przed Panem. Irenka mi poprosiła o parę słów świadectwa tego, jak Bóg się porusza w moim życiu, jak Bóg działa. Bardzo mocno mnie poruszyły te dzisiejsze nauczania, które mówił Paweł, które mówiła Jadzia. Myślę, że to w każdym z nas mocno pracuje. Ja jestem Bogu w ogóle bardzo wdzięczny za to, że, że wspólnota, w której jestem, jest tak mocno oparta na Słowie. Że tak mocno troszczymy się i walczymy o to, żeby Słowo było obecne w naszym życiu, we wspólnocie, na naszych spotkaniach, w tym, co jest głoszone, żebyśmy nic nie mówili od siebie, żebyśmy w nic nie wchodzili z siebie, tylko żeby to było żywe Słowo. I naprawdę jestem bardzo wdzięczny. A propos słowa, właśnie zostawiłem je tam, więc wracam. Kiedy parę dni temu się modliłem, miałem taki, taki obraz, takie przekonanie, bo wiecie, mówimy ostatnio dużo o tym, że przygotowujemy się na gody baranka, że to się wszystko skończy weselem, mówiła dzisiaj Jadzia, co nie? I kojarzycie pewnie z wesela taką zabawę, że wiecie, wszyscy się łapią za ręce i lecą w kółko, a ty siedzisz sobie na krześle, bo nie lubisz takich zabaw. I ci wszyscy ludzie, którzy biegną, wyciągają do ciebie ręce i mówią, dawaj, dołącz teraz, chodź tutaj do nas, nie? A ty mówisz, nie, proszę, nie? Proszę, nie. I wiecie, siedziałem sobie yy, na kanapie, czytałem słowo i miałem, miałem taki obraz, że przez pokój, w którym siedzę, właśnie przebiega taki korowód. Są tam ludzie, których nie znałem, byli ludzie z naszej wspólnoty i był tam też Jezus. I oni bardzo szybko biegli i mieli wszyscy wyciągnięte do mnie ręce w stronę tej mojej kanapy i mówili, Robert, chodź z nami, biegnijmy razem, nie?
I, i to, to było bardzo mocne, bo, bo zobaczyłem, że rzeczywiście Bóg niesamowicie przyspiesza i myślę, że, że wielu z nas to czuje. I, i naprawdę nie ma czasu. I naprawdę poczułem wtedy mocne pragnienie i przekonanie, że to jest moment decyzji dzisiaj. To mówił też ksiądz Adrian, że mamy tą perspektywę, która jest przed nami, ale jest to dzisiaj. I ja siedziałem na tej kanapie i to właśnie w tym momencie Jezus, nasza wspólnota, inni ludzie przebiegali i mówi, teraz jest moment, żebyś się chwycił i żebyśmy biegli razem. I, i miałem, mam cały czas ogromne pragnienie, żeby rzeczywiście nie przegapić tego momentu, żeby, żeby biec, żeby nie być tym, tą marudą na krześle, która się nie lubi bawić w takie zabawy. Bo to już nie jest zabawa, tylko to jest życie albo śmierć. Bardzo mocno jestem o tym przekonany, zresztą, zresztą widzę to w swoim życiu. I, i kiedy pytałem Boga dzisiaj, na jakim słowie się oprzeć, mówiąc to świadectwo, bo tak jak Paweł dzisiaj powiedział, że najpiękniejsze słowo, które tutaj powinno wybrzmieć, to nie jest to, co my mówimy, tylko to jest Słowo Boże. To Bóg mi przypomniał fragment z Ewangelii Świętego Jana, który przez ostatni chyba tydzień czy dwa tygodnie dawał mi w różnych momentach, w różnych okazjach, okazjach tłumacząc swoje słowo z dnia. Za każdym razem ten sam fragment. I dzisiaj, kiedy pytałem, on też powiedział, no przecież już ci mówiłem od tygodnia. Więc pozwólcie, że przeczytam ten fragment z piętnastego rozdziału Ewangelii Świętego Jana. Ja jestem szlachetnym krzewem winnym, a mój ojciec jest gospodarzem. Jeśli jakakolwiek gałązka we mnie nie wydaje owocu, usuwa ją, a każdą, która owoc wydaje, oczyszcza, aby jeszcze obficiej owocowała. Wy już jesteście czyści dzięki nauce, którą wam przekazałem. Wytrwajcie we mnie, jak ja w was. Jak gałązka sama z siebie nie może wydać owocu, chyba że trwać będzie w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy gałązkami. Gdy ktoś trwać będzie we mnie, a ja w nim, taki wyda owoc obfity. Bo beze mnie nie jesteście zdolni niczego uczynić. Oto Słowo Boże.
I kiedy przeczytałem ten, ten fragment, bardzo, bardzo mocno Bóg mi powiedział, że, że to jest, że to jest klucz. Że to jest klucz, że cokolwiek ma się zadziać w moim życiu, cokolwiek ma się zadziać w naszym życiu, musi się zadziać tylko i wyłącznie z jednego źródła, bo jest tylko jeden krzew winny, jest tylko jedno źródło życia. Paweł dzisiaj mówił o tym, że co to znaczy przygotować drogę Panu. Że przygotowujemy drogę Panu przez poddanie Mu całego naszego życia. Amen? Było tak, powiedział? No właśnie. I kiedy dzisiaj patrzyłem na to, na to hasło nasze, przygotujmy Mu drogę, to miałem takie przekonanie, że ta droga, którą mamy przygotować Panu, jest, jest wyłożona Jego słowem i naszym życiem. I te wszystkie pagórki, te wszystkie doliny, te wszystkie miejsca, które mają zostać wyrównane, to są te miejsca, gdzie nasze życie nie przystaje do słowa. Tam, gdzie między moim życiem a słowem powstaje zgrzyt, powstaje wyłom. I to są te miejsca, które mają zostać wygładzone. I to wcale, wiemy dobrze, nie w ten sposób, żeby słowo dopasowało się do mojego życia, tylko zupełnie w drugą stronę, żeby moje życie dopasowało się do słowa. I ja przez długi czas myślałem, że to są, wiecie, hasła, które są nieosiągalne. Gdzieś cały czas w głowie brzmiało mi, że przecież ja nie jestem Jezusem, nie? Jak ktoś mnie pytał, jak co zrobiłby Jezus, ja mówiłem, ja nie jestem Jezusem. Ja jestem człowiekiem, nie? Ale zrozumiałem w pewnym momencie, że to, co zrobił Jezus, który narodził się jako człowiek, który przyjął naszą ludzką naturę, to w ten sposób pokazał, że ja też mogę. Że to słowo, które, do którego Bóg nas zaprasza, że to wszystko, co dzisiaj słyszeliśmy, że głód, o którym Bóg mówi, że to, że to jest możliwe, żeby się wypełniło, bo Jezus dał przykład, będąc w naszej ludzkiej naturze, że Bóg nie daje tego, czego sam nie jest w stanie wypełnić. I muszę się cofnąć troszkę do, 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 do parę lat wstecz, bo od kiedy pamiętam, siadaliśmy z moją żoną wiele razy wieczorami, czy dzieląc się słowem, czy, czy modląc się, i mieliśmy ogromne przekonanie, że Bóg zaprasza nas do czegoś więcej.
I my kompletnie nie wiedzieliśmy, co to znaczy, nie wiedzieliśmy, co z tym zrobić, bo to pragnienie było w sercu, to pragnienie Bóg dawał w sercu, a my próbowaliśmy je przełożyć na rozum, próbowaliśmy je nazwać, zrozumieć to, co się nie dało zrobić. Ale to, co Bóg zrobił, to włożył w serce pragnienie do czegoś więcej, do czegoś głębiej. I my z tym pragnieniem chodziliśmy, trochę tacy, wiecie, niespokojni, co, co z tym zrobić, nie? Co to za pragnienie, czego Ty, Panie, chcesz od nas? Pojedziemy na misję, nie wiem, co, nie? I, i, i to, co dzisiaj Jadzia powiedziała nas w czasie swojego nauczania, bardzo mnie poruszyło, bo Jadzia powiedziała, że kiedy pojawia się głód, to ten głód prowadzi do tego, że trzeba przenieść się w inne miejsce i wykopać studnię w nowym miejscu i zacząć pić ze świeżego źródła. Bardzo mocno mnie to poruszyło, bo to, to, <laughs> to bardzo opisuje. Jeśli nas znacie, czyli Agaliazis, to wiecie, że my się pojawiliśmy w tej wspólnocie dwa lata temu, jakoś tak mniej więcej, a, a jesteśmy w kościele, jesteśmy we wspólnocie katolickiej w kościele od lat mniej więcej osiemnastu, moja żona, ja pewnie z piętnastu. Wiele lat spędziliśmy w innym miejscu, formując się w innej wspólnocie, pijąc z innej studni. I tam, kiedy pojawił się głód, kiedy pojawiło się to pragnienie, którego nic nie było w stanie zapełnić, my powiedzieliśmy: Panie, jesteśmy dla Ciebie. Wypełnij to pragnienie, zrób to, co Ty chcesz. I Bóg nas zabrał z tamtego miejsca i przeniósł tutaj. Przeniósł do, do nowego miejsca i pozwolił pić ze świeżego źródła. I to, to jest niesamowite doświadczenie, bo ono cały czas trwa. Ono cały czas trwa i mamy, mamy takie przekonanie, doświadczenie razem z moją żoną, że jeśli Bóg daje pragnienie, to Bóg jest też tym, który to pragnienie wypełnia. To Bóg jest tym, który to pragnienie wypełnia. Jeśli Bóg daje głód, to Bóg jest tym, który ten głód może zaspokoić. Jeśli słuchaliśmy dzisiaj o tym, że my mamy być głodni, jeśli słuchamy ciągle o tym, że, że Bóg nas wzywa do bardziej radykalnego życia, to ja wiem z, z mojego życia, że jeśli zaczniemy to robić o własnych siłach, jeśli będę chciał wydać owoce w moim życiu, dlatego że się zepnę przez zaciśnięte zęby, jeśli będę chciał zmienić moje życie, dlatego że się jeszcze bardziej postaram, to to będzie rodzić jeszcze większą frustrację, to będzie rodzić jeszcze gorsze owoce. Bo jeśli coś ma się zadziać z ducha, to ja nie mogę się za to zabierać z ciała.
Bo Bóg w tym słowie, które przeczytałem przed chwilą w Ewangelii Jana, mówi bardzo konkretnie, że to On, On jest winnym krzewem, a my jesteśmy latoroślami. I nie ma innej opcji, żeby przeżyć, żeby gałązka przeżyła, jeśli nie będzie wszczepiona w winny krzew. Ja nie wiem, co poszło nie tak, że, że uwierzyliśmy i wielu z nas ciągle wierzy w to kłamstwo, że jesteśmy w stanie przeżyć o własnych siłach, że jesteśmy w stanie przeżyć poza winnym krzewem, że jesteśmy w stanie przeżyć bez Jezusa. Nie ma takiej możliwości. To zawsze prędzej czy później jest śmierć. A, a widzę bardzo mocno dzisiaj, że, że Bóg przyspiesza i te konsekwencje są widzialne tu i teraz. Widzę, widzę też bardzo w moim życiu, że kiedy, kiedy ja dawałem sobie więcej luzu, wiecie, kiedy, kiedy nie było radykalnie w moim życiu, to te konsekwencje były do przeżycia. Nie? Dało się jakoś funkcjonować, będąc gałązką, gałązką oberwaną z winnego krzewu. Ale dzisiaj widzę, że, że tak się nie da, że nie ma czasu, że ten korowód weselny cały czas biegnie. I, I te konsekwencje w momencie, kiedy zostało nam objawione jeszcze więcej, widać natychmiast i są o wiele bardziej dotkliwe. I to, co jest też moim doświadczeniem tego czasu, od kiedy Bóg zaczął wypełniać pragnienie, które złożył w naszym sercu, to jest to bardzo mocne doświadczenie, że, że to pragnienie zamiast zostać jeszcze bardziej wypełnione, to ono cały czas rośnie. Że im, im bardziej poznaję Pana, im więcej z Nim przebywam, im więcej chłonę Jego słowa, tym orientuję się, że, że On jest jeszcze większy, jeszcze potężniejszy, jeszcze wspanialszy niż mi się wydawało, że ja jeszcze więcej o Nim nie wiem, niż nie wiedziałem jeszcze przed chwilą. I zorientowałem się, że to jest, że to są takie momenty, w których, w których mi się wydaje, że ja w ogóle nie idę do przodu, że ja jestem cały czas lata świetlne od poznania Jezusa, że jestem cały czas lata świetlne od tego, żeby wiedzieć, o czym On mówi w, w swoim słowie. I przychodzi zniechęcenie, a widzę, że to też jest kłamstwo. To też jest kłamstwo, bo prawda jest taka, że jeśli poznajemy Go coraz bardziej, to On otwiera nasze duchowe oczy i widzimy coraz więcej. I widzimy, jak On, jak On jest niepojęty, jak On jest nieograniczony, jak jeszcze wiele jest do poznania w Jezusie, jak jeszcze wiele jest do poznania w Bogu.
I mówiłem na początku o tym, że jestem bardzo wdzięczny, że nasza wspólnota bardzo mocno opiera się na Słowie i, i Słowo, ja nie wiem, być może dla wielu z was to jest oczywistość, że Słowo jest życiem i bez Słowa nie da się żyć. Ja, mimo że jestem w Kościele, we wspólnocie od x lat, ja na rozum to wiedziałem, bo, bo wiele razy głosiłem te rzeczy, nie? Ja wiele razy na rekolekcjach mówiłem, że Słowo jest życiem, bez Słowa umrzesz. Jednocześnie sięgając do Słowa bardzo rzadko. I, I taka jest prawda. I ja tego wtedy nie widziałem. Ja naprawdę tego wtedy nie widziałem, bo komuś naprawdę zależy na tym, żebyśmy nie widzieli, jaka jest prawda o naszym życiu. Bo wtedy nie będziemy coraz bardziej głodni, nie będziemy iść do przodu, nie będziemy szukać. I, i przyszedł taki moment w tym <laughs> czasie, kiedy Bóg zaczął wypełniać nasze pragnienia, że przyszła Irenka i zaproponowała, żebym dołączył do diakonii Słowa Bożego w naszej wspólnocie. Na ten moment to uczestnictwo w tej diakonii głównie polega na tym, że bardzo mocno skupiamy się na Słowie dnia, pozwalamy, żeby ono nas przenikało, żeby ono trwało, żeby ono wydawało owoc i dzielimy się tym Słowem między sobą każdego dnia. I kiedy ja usłyszałem tą propozycję, powiedziałem: Panie Jezu, nie tak sobie wyobrażałem wypełnianie tego pragnienia, które mam w sercu. Jakbym miał zrobić, wiecie, listę rzeczy, które ja mógłbym robić w tej wspólnocie, no to diakonia Słowa Bożego byłaby serio na ostatnim. Naprawdę byłaby na ostatnim. Ale w, w posłuszeństwie się zgodziłem. W posłuszeństwie, bo wiedziałem, że jeśli ktoś z nas dwojga się myli, to pewnie ja. Więc w posłuszeństwie się zgodziłem. I to posłuszeństwo naprawdę wydało niesamowity owoc, bo, bo od tego czasu, od tego czasu Bóg mnie rozkochał w swoim słowie. Naprawdę mnie rozkochał w swoim słowie. Do tego stopnia, że jak mnie ktoś dzisiaj pyta, jak to jest możliwe, że ciebie codziennie coś dotyka? Przecież czasem jest takie słowo, że właściwie to nie wiadomo o czym i do przeczytania, wiecie, w kościele i do pójścia do domu i tyle, nie? Ja naprawdę dzisiaj tego nie rozumiem, ale wiem, że, że można być w takim miejscu. Naprawdę tego dzisiaj nie rozumiem, bo, bo wiem, że chłonąc słowo, że przebywając ze Słowem, że mając z Nim relację, z Jezusem Słowem, nie ma ani jednego słowa, które dla mnie nie byłoby wartością. Nie ma żadnego słowa, które nie, nie byłoby mocne. W Słowie Bożym nie ma ani jednego wyrazu, które nie miałoby mocy.
zmieniać mojego życia. I widzę, że naprawdę dzisiaj każde słowo, które, które czytam, którego słucham, to jest najpiękniejsze, co mogę usłyszeć. Nawet jeśli to jest słowo, o którym wcześniej myślałem, że ktoś tam je wrzucił, jakiś rodowód Jezusa. Wiecie, o co chodzi, nie? Naprawdę, kiedy teraz w te święta czytałem rodowód Jezusa, powiedziałem, serio? Jak to jest możliwe, że ja nie widziałem tego w tym słowie jeszcze rok temu, dwa lata temu? I to widzę, że naprawdę się dzieje, nie? To naprawdę się dzieje, bo, bo Bóg jest tym, który wypełnia pragnienia serca. I robi to obficie i robi to jeszcze bardziej niż, niż się spodziewamy. Robi to jeszcze bardziej niż tego oczekujemy. Ja już naprawdę przestałem oczekiwać tego, co Bóg będzie robił w moim życiu, bo myślę, że już dawno przekroczył te oczekiwania kilkukrotnie i zawstydził mnie, że ja swoimi oczekiwaniami tak mu umniejszam, że ja myślę, że On może zrobić tylko tyle. I to się dzieje bardzo często w naszym życiu, myślę, że my stawiamy Bogu oczekiwania, myślimy, że po prostu chcemy góry przenosić z Jezusem, a On przychodzi i robi rzeczy, które nam się nie śniły i odpowiada na pragnienie tak, że zbieramy szczękę z podłogi. I ja wtedy naprawdę jestem zawstydzony, że ja śmiałem czegokolwiek oczekiwać i stawiać Bogu jakiekolwiek granice w moim życiu. I kiedy Bóg przychodzi wypełniać głód, wypełnić pragnienie, ja wiem, że jak, jak Paweł mówił, że on jeszcze nie jest w tym miejscu, żeby, że doświadcza naprawdę głodu. Ja myślę, że jestem jeszcze dalej, ale też myślę, że to w ogóle nie jest przestrzeń, żebyśmy się licytowali w tym, kto jest dalej, kto jest bliżej. Wiem, że to nie jest jeszcze ten głód, o który chodzi, ale wiem, że ten głód i to pragnienie, które Bóg już włożył, On już zaczyna wypełniać i to cały czas rośnie. I widzę, jak to też dotyka właściwie wszystkiego w moim życiu. Jak, jak dokon, dokon, dokonują się zmiany, które ja wiele razy o swoich siłach próbowałem zrobić. Wiecie, jak chciałem pr- pracować nad moim charakterem, żeby nie być tak trudnym człowiekiem, szczególnie dla mojej rodziny, a jest tam ich trochę w domu. I, i, i wiele razy próbowałem robić to o własnych siłach. I myślę, że, że można próbować o własnych siłach wydać owoc. Ja mogę wziąć, wiecie, owoce Ducha Świętego i przynajmniej większość z nich o własnych siłach na parę dni, jak się zepnę i ścisnę pośladki, to chwilę coś z tego wyjdzie, nie? Będę przez chwilę łagodny, cierpliwy, opanowany, O własnych siłach przez moment naprawdę dam radę, ale jeśli owoc ma być trwały, w tym przekładzie tego nie ma, ale w przekładzie edycji Świętego Pawła tam jest napisane, że my mamy wydawać owoc w Jezusie. Jezus mówi, kto we mnie nie wydaje owocu. Ja dzisiaj to mocno zauważyłem, że nie tylko chodzi o owoc, ale On mówi, że mamy go wydawać w Nim. Nie jakieś podróby, które zaczniemy sobie generować o własnych siłach, bo jest tylko jeden winny krzew i tylko jedno źródło życia, życiodajnych soków. Widzę, jak zmienia się też nasza relacja w domu. Ci, którzy akurat no, nie znacie nas długo, ale ci, którzy nas znają długo, naprawdę wiedzą, że było różnie. Że y, moglibyśmy mieszkać we Włoszech na przykład i tam spokojnie byśmy nasze temperamenty y, tam by się wpisywały, wiecie, w, w głośne rozmowy i tego typu rzeczy, nie? I to już zaczynało być dla nas normalne. I to był dramat, że to, co jest chore i nienormalne, zaczynało być dla nas normalne, zaczęliśmy się przyzwyczajać do tego, nie? A jak Bóg przychodzi, naprawdę nie ma żadnych ograniczeń. I naprawdę sieje tak szeroko, że, że my nawet się nie, nie możemy oglądać na to, nie? Bo widzę, jak zmienia moje życie, widzę, jak zmienia życie mojej żony, widzę, jak zmienia nasze dzieci, widzę, jak zmienia się nasza relacja. To, co Jadzia dzisiaj mówiła, że, że to, co mówi, nie dotyczy tylko małżeństw, które się tworzą, ale też małżeństw, które już są. I to jest naprawdę bardzo mocne. I, i bierzemy to mocno do naszego życia i widzimy, że, że to się dzieje. I, I Bóg nam otwiera oczy i widzimy, w jak wielu, w jak wielu miejscach byliśmy od siebie zależni, jak się porównywaliśmy w wielu miejscach, nawet duchowych. Jak bardzo zależeliśmy od swojej opinii, jak wiele zranień mieliśmy między, między sobą. Bóg nam otworzył oczy, bo w świetle naprawdę zaczęliśmy widzieć więcej, ale On zaczął to wszystko leczyć. I długo można by mówić, ale yy, świat by nie pomieścił ksiąg, jakby, jak to już ktoś napisał. Ale chcę powiedzieć jeszcze o jednej krótko bardzo rzeczy, bo, bo myślę, że ona jest ważna i, i myślałem, czy o tym powiedzieć, bo, bo ja naprawdę bardzo chcę, żeby, żeby, żeby to, o czym mówię, oddawało Bogu chwałę. Żeby nie skupiało mnie samego na mnie, kogokolwiek na mnie, żeby, żeby nie było jakimś chwaleniem się, bo naprawdę nic ze mnie w tym nie ma. Bo jakiś czas temu yy, zacząłem mocno słyszeć zaproszenie do tego, żeby yy, wstawać dla Boga o piątej rano. I, I wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że ja mogę posiedzieć do piątej rano, ale nie wstać o piątej rano.
I jak, jak zacząłem słyszeć to gdzieś tam w swoim sercu, mówiłem, to się nie dzieje naprawdę, Boże, znowu, jakby, dlaczego robisz takie rzeczy? Walczyłem chyba z tym przez miesiąc. Może mu przejdzie, a może mi się wydaje. Mówię, Panie Boże, przecież ja mogę posiedzieć z Tobą w nocy. Ile chcesz, naprawdę mogę siedzieć z Tobą w nocy, ale błagam, nie piąta rano. Jeśli ktoś y, lubi siedzieć w nocy, nie, nie może wstać rano, wie, wiecie o czym mówię, nie? Y, Skowronki, myślę, że nie czaicie za bardzo. Dla was piąta rano to tam luz, nie? Ale dla mnie naprawdę to nie był luz. I, i to trwało miesiąc. I, I jeszcze zaczęło przychodzić gdzieś tam z różnych stron. Rozmawiam z Wojtkiem, Wojtek mówi, słyszę piąta rano. Rozmawiam z Pawłem, Paweł mówi, wstaje piąta rano. Mówię, nie. Wszystko wskazuje na to, <laughs> że to jednak jest Duch Święty, nie? I, i wiecie, po tym miesiącu walki mówię, no nie, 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 nie mogę nad tym przejść obojętnie, muszę coś z tym zrobić. I, i, i zdecydowałem się y, wstawać o tej piątej dla Pana. Y, totalnie jest poza moim zasięgiem to, ale, ale zobaczyłem, że, że kiedy zacząłem to robić, zadziało się coś niesamowitego, bo, bo zobaczyłem, że ja, kiedy zbliżał się wieczór, zacząłem się zachowywać, jakbym się umówił nazajutrz na randkę. Wiecie, ja już muszę iść spać chyba, bo o piątej jestem umówiony. Nie? I, i, i wiecie, ja czekałem tego wieczoru, bo o piątej rano ja jestem umówiony z moim Panem. I, i my się spotykamy na słowie. I On do mnie mówi i my spędzamy czas, kiedy jeszcze wszyscy śpią, zanim zacznie się ten cały kocioł, zanim zejdzie lawina, yy, dzieci z góry i tak dalej. I to był ten czas taki dla nas, nie? I to było dla mnie niepojęte, bo, bo ja sobie też po paru dniach zdałem sprawę, że, że mnie modlitwa wcześniej naprawdę nie kosztowała. Że ja mówiłem, Panie, ja z Tobą mogę posiedzieć w nocy. Jedyna trudność to była taka, że trzeba było znaleźć na to w ciągu dnia czas. Ale umówmy się, naprawdę wiem, że to jest kwestia organizacji. Wiem, że to jest kwestia organizacji, żeby znaleźć w ciągu dnia czy nocy czas dla Pana. I naprawdę wiem, co mówię, chociaż mam piątkę dzieci, to wiem, że to jest tylko kwestia organizacji i da się. I naprawdę mnie to nic nie kosztowało do tej pory. I kiedy zacząłem robić coś, do czego zaprosił mnie Bóg, co mnie totalnie przekraczało, to zaczęło wydawać takie owoce, które znowu zaczęły mnie przerastać, nie? I, i, i widzę, że oczywiście nie jest tak każdego dnia. Bywają dni, kiedy naprawdę trudno mi wstać, ale wtedy badam moje serce i mówię, co jest, nie? Co zajęło jego miejsce, że moje serce się dzisiaj nie wyrywało, żeby się z nim spotkać. I on pokazuje, co to było tym razem, co jeszcze nie jest mu poddane, co zajmuje jego miejsce.
I naprawdę to są niesamowite owoce, które, które widzę po tych już nie wiem, kilku miesiącach chyba tego wstawania rano. Jak, jak, jakie to jest naprawdę błogosławieństwo. I w ogóle nie chodzi o to rano, w ogóle nie chodzi o tą piątą. W ogóle nie chodzi o tą piątą. Myślę, że to rozumiecie. Chodzi o to, że już jest koniec z tym, że my będziemy robić tylko to, co możemy zrobić o własnych siłach. Bo jakaś z tego wartość. Sam Jezus to mówi. Jeśli kochacie tych, którzy was kochają, jaką nagrodę mieć będziecie? Czy i celnicy tego nie czynią, i poganie tego nie robią? Naprawdę czuję dzisiaj mocne przynaglenie i myślę, że nie tylko to jest do mnie, do tego, żebyśmy zaczęli oddawać Bogu przestrzeń i wchodzić w rzeczy, które o własnych siłach nie jesteśmy w stanie wejść. I wtedy będziemy doświadczać tego, jak objawia się Jego chwała. Amen.